Hej wszystkim! Z tej strony Hyundaian i dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a i chciałbym wam pokazać, y, gdzie zdobyć, tak, znaczy gdzie ogólnie zobaczyć takiego właśnie nowego dinozaura, który został y, dodany do gry po ostatnim update'cie. On się nazywał chyba KLOMBO i, i, czy jakoś tak, no ale on dopiero doszedł, więc pokażę wam, gdzie go znaleźć. Można na nim jeździć, różne rzeczy, ale pokażę wam gdzie. Najpierw standardowo pokażę wam na, na mapce. Tutaj na pustyni go z-, można znaleźć. Tutaj w tych miejscach. On tutaj przy ulicy zawsze chodzi. Tutaj gdzieś można go znaleźć. No ale szczerze to gdzieś tutaj można go znaleźć. I można go też znaleźć tutaj dookoła, no po tych dróżkach, jak się chodzi. Ym, no to ym, polećmy na solo i na solówce wam właśnie pokażę, gdzie go właśnie można, no jak on wygląda i w ogóle. Ym, jeszcze sobie przy ok-, a, no już sobie nie odblokuję. No i nas wczytuje. Tutaj mamy taką Spidermana, to wczytywanie. No i zaraz zaczynamy. Pokażę wam, gdzie jest właśnie ten dinozaur. To jest fajne. Jeszcze nie sprawdzałem, czy ten właśnie dinozaur może się pojawić na, ym, jak, jak to się nazywa, na laboratorium bojowym. Jeszcze nie wiem, czy on się może właśnie pokazać, czy będzie na laboratorium bojowym. Jeżeli będzie, to będzie sztos, trochę się z nim pobawię. Ale to zaraz. Dobrze, tam albo tam może być gdzieś tutaj przy stawku. Ale dobra, na razie lecimy tutaj. Może go zobaczymy. KLOMBO, KLOMBO, nie wiem. Jakoś tak on się nazywa. Dokładnie to nie umiem rozczytać jego nazwy. No ale o, może kiedyś rozczytamy. Dobrze. Na razie tutaj na oko to nigdzie nie widać KLOMBO, KLOMBO, nie wiem. Tutaj przy stawku gdzieś powinien być, albo tam. Znaczy tutaj w tych okolicach gdzieś powinien albo mógłby się znajdować właśnie KLOMBO, KLOMBO. Jest, jest, widzicie go? Tam jest. W stawku. Zaznaczyłem. KLOMBO, KLOMBO. Dobra. Widzicie? Tutaj można znaleźć KLOMBO. Ich jest chyba dwóch na mapie.
O, słodziutki jest, widzicie? Tutaj ym, go jak będziecie bili, to tylko po jeden H P mu zadajecie, ale no nie radzę, bo on strzela takimi kulami, no i no go się chyba tak za bardzo nie da zabić. O, i właśnie, ym, jak mu wszystko na przykład dacie, to on to wsysa, nie wiem. A może a drewno będzie wsysywał? KLOBO? KLOBO? Wsysasz? Będzie wsysywał? Wsysuje. A mnie... O, wsysał to. Dobra, ale też mogą z niego itemy wylatywać. No i jeszcze lepsze co. Yy, można na nim jeździć. Wchodzisz ogonem, oj, o, wychodzi zestawa. Akurat tutaj nikt nie poleciał. No, o, tutaj jest rzadkie w ogóle jego spotkanie. Ale wchodzisz tutaj, no, ech. Ej, co ty robisz? KLOBO, weź tutaj trochę ten. No nie. Może tak? Hmm. No, tym ogonem się wchodzi na pewno na niego. On musi bardziej tak... No nie wiem. Wejdę? No nie wejdę chyba. O, o teraz, czekajcie. O, jestem. Dobra. I teraz możecie sobie tutaj tak jeździć. Yy, będzie... Yy, by, by. Tutaj strzały jakieś były. A można na nim się... Ten? O, można tańczyć na nim. I teraz lepsze co? Yy, no, lepiej na niego nie bić, bo widzicie, bo jeden H P. O, trochę się wkurza. Ale to później już pokażę wam, co się dzieje, jak będzie wkurzony już na was. Zobaczcie, tutaj jeszcze może ten, tutaj przez jego dziurkę nad głową możecie sobie tak wylecieć. I teraz wam pokażę, co się stanie na przykład jak ym, właśnie mu dasz to. Jak, znaczy jak będziesz go bić. Jak będziecie go bić, wtedy będzie taki, no, zły. Kurczaki. Chodź tutaj, KLOBO. Nie wiem, czemu tutaj akurat wylądowałem. KLOBO, poczekaj. KLOBO, szybko. Bum. Zaznaczyłem ciebie. I teraz ja sobie wezmę tą skrzyneczkę. Wtedy ja go będę właśnie naparzał. Czekajcie. Oj, zrobiłem jakieś zadanie przypadkowo. No to dobrze chyba. KLOBO. Teraz zobaczcie to. Będziecie go bić, to on teraz się pewnie zaraz zmieni. O, teraz zaczyna. I teraz się zmieni w takiego czerwonego. O, no i będzie miał na was przez parę minut fokusa. I on będzie strzelał takimi tymi. Zaraz wam pokażę. O, widzicie? Takimi jakby slajmami będzie was rzucał, takie jakby granaty. No i będzie, jak będziecie przy nim blisko, to jakby to powiedzieć, jak będziecie przy nim blisko, ym, To wtedy on może tak kopnąć was i on napra- naprawdę to zabiera H P. Możecie od niego zginąć. A jeszcze jakiś typ do mnie wali. A nie, to jakiś bot, to boty do mnie walą. Dobra, o, no i już nie ma na mnie fokusa. Tej boty biją we mnie. Dobra, idźcie boty. Nagrywam odcinek. <laughs> O kurde, tu przyszedł. Dostał? Tej, te boty jakieś są. Jakiś tutaj typek przyszedł. Dobra, jeszcze jedna ciekawostka, zanim zginę. Może nie zginę. Te boty mnie zabiją, no. A, no mówiłem. KLOMBO! Weź mnie. Coś, ten dwadzieścia dwa. Dobra, ja już ginę. A, no jeszcze dostałem laser. Dobra, ym, widzimy się w kolejnym filmie. Jeszcze chciałbym wam taką ciekawostkę, że jak dacie mu jedzonko takie, a, dacie mu takie y, dobre jedzonko. Co tam się dzieje? Dacie mu takie jego jedzonko, to wtedy on zmienia kolor na zielony. Tak. Dobra, widzimy się w kolejnym filmie. Narka i papa. Pa.